Serdecznie na kolejnym odcinku z Genshina z bowonly. Jeżeli seria Wam się podoba, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. A w tym odcinku będziemy iść dalej z historią z Mondstadt. W poprzednim odcinku skończyliśmy na klifie, gdzie próbowaliśmy uspokoić smoka, ale niestety nam się nie udało. Po tym dostaliśmy barierę levelową, więc trochę poszłam eksplorować Mondstadtu. Gdy dobiłam do 15 levelu, to zaczęłam jechać dalej z historią. Potem jak nie udało nam się z smokiem, poszliśmy znowu do miejsca, gdzie mieszka Diluc, żeby omówić dalszy plan działania. I uznaliśmy, że teraz najlepszym sposobem będzie pójście tam, gdzie jest ta bariera i po prostu będziemy musieli ją zniszczyć.
Wait. What is that? Enemy attack! The stage will need to be cleared before I can begin my performance.
Będę potrzebował troszkę czasu, żeby pozbyć się tej bariery, więc musieliśmy zająć się tymi potworkami, żeby go tam nie przeszkadzały.
Generally speaking, such chores are not the concerns of the performer himself.
Mu nie przeszkadzały, ale jakiegoś problemu to nie sprawiło.
Wait, what's going on? There shouldn't be any hilichurls in the vicinity of Stormterror's Lair.
Potem wszystkim jeszcze trochę w międzyczasie pozbierałam tam skrzynek, ale to nieważne i poszliśmy w naszą przygodę, żeby dotrzeć do tej wieży, gdzie jest ten smok.
Looks like this is the front gate to Stormterror's Lair. The gate is enormous compared to us. But still, Paimon wonders how Dvalin gets in there. Do you think there will be Abyss Mages hiding in the ruins?
Why am I so diligent? Too diligent for a poet, in fact.
So says the person that makes zero effort to search for the dragon tears and drink in the tavern all day. Paimon doesn't get it. What part of you is remotely diligent?
No escape! Go, go, everybody!
Hey, that's special!
Not so hard! Bet you can't keep up with me!
Yeah, let's go, let's go. Look, a wind current! It might lead us to the top of the tower.
Oczywiście, że przed tym Ganagiem jeszcze musiałam iść do góry, żeby zebrać złotą skrzynkę i oczywiście te gówienka do wieży.
Opening a chest is
Przede wszystkim poszliśmy znowu pogadać z Ventim, Dilukiem i Gini i ustaliliśmy, że musimy latać po te świecące gówienka, po to, żeby rozwalić tą wiatrową barierę wokół.
Wow, this. Yeah. Pew pew.
Hey! That's cheating! No escape! Hey, go, go! Bet you can't keep up with me! Over there! Over there! Bet you can't keep up with me!
It seems two of the heads at the top.
Więc tak, dwie były naprawdę łatwe do zrobienia, ponieważ nie trzeba było dużo walczyć, jedynie trzeba było zebrać te właśnie się te trójkąciki włożyć do miejsca. Problemem był ostatni, ponieważ uznali, że damy wam czas, żeby to przejść wszystko pokonać i byłoby wszystko ok, gdyby nie fakt, że dali nam tego od ognia, co ma właśnie tarczę i trudno było tą tarczę zbić w tym czasie. Była to trochę problematyczna walka, patrząc na to, że mamy Amber, który jest od ognia, więc nic wielkiego nie mogła zrobić. Mogliśmy używać jedynie Diony, żeby pokonać tego od ognia z tarczą. Ale trochę się pomęczyliśmy, coś tam zmieniałam w ich burcie i za drugi razem nam wyszło, więc wielkiej tragedii nie było. Jedynie jak wszystko rozwaliliśmy, mogliśmy wrócić do tego punktu, gdzie był Venti, Diluc i Jean i tutaj musieliśmy rozprawić się ze smokiem.
There are two shiny spots on Dvalin's back. They appear to be poisonous blood clots that have coagulated on his wounds.
The Abyss Order must have cursed the wounds. That's what's corrupting Dvalin's mind. To save Dvalin, we're going to get rid of those blood clots. Aim for those blood clots. Dvalin's getting away, but I'm familiar with the tactics. Just hold on a bit longer. I'll extract the pure animal from the shocking fire. Shattering them will create acceleration currents. I can't control where they will appear, so keep your eyes open.
Ze smogiem jakoś walka też nie była trudna, dlatego że no nie mogłem się powstrzymać i po prostu wziąłem, używałem Ventiego z triala.
Now we can question Dvalin on equal ground. <laughs> The grandest bard is here to help. But first, let me be clear. Even after hundreds of years without use, the Dvalin's teeth and claws are still very dangerous. Yeah. <laughs> Brace yourself. Yeah. Chance, aim for the tainted blood clot on his neck. Yeah. This Dvalin, ace in the hole. Celestinum finale termini. This dragon has strange taste when it comes to naming things. I named it for him just now. Seriously? Well, anyway, let's ride the wind currents and stay away from the breaking platforms. The energy flooding out from the fissures will be hot. Be sure to watch your step. Yeah. Chance, aim for the tainted blood clot on his neck. Yeah. Yeah.
<gasps> This place is gonna collapse!
It's been a while since we flew like this together. Huh, Dvalin?
Just now. Why? Why did you not ask me to protect you like the last time?
Me not wanting you to listen to the Abyss Order doesn't mean that you have to listen to me. Freedom, if demanded of you by an Archon, is really no freedom at all.
Is this the power of the Anemo Archon? But I am no longer part of the Four Winds.
Even if that's so, you still protected us regardless. Now spread your wings of freedom and go with my blessing.
And so, the Storm Terror threat was quelled. I clarified the misunderstanding to the citizens of Mondstadt and let them know that they are safe. To them, it seems Storm Terror attacked Mondstadt out of nowhere and then vanished just as quickly. They must be finding the whole ordeal very confusing.
However, winds change their course. Someday, they will blow towards a brighter future.
Potem dostaliśmy cutscenkę, pokazali nam, że wszystko jest w porządku. Chciałem jechać dalej z fabułą, ale okazało się, że jakaś postać nie jest dostępna do zadania, więc <sighs> trzeba było zrobić poboczną misję. Po zrobieniu tego zadania pójdzieliśmy dalej z fabułą i później pogadać z Amber.
Yep. You just returned yesterday, right? Jean got back first, and she told us all about. I don't have aftermath.
Nie pamiętam dokładnie, o co tu chodziło, ale chyba miała problem z tym, że Hilichurls przychodzą bliżej jakby do miasta i dlatego włożyła te wszystkie obronne rzeczy, żeby nie zaatakowali Mondstadt.
Well, fortunate. Exactly. And if we hadn't started making prep... I know. Our best... They did get That's right. There's no time like the prep. You awesome! Wait.
Pogadaliśmy chwilę z Amber i potem mieliśmy iść do ludzi z Mondstadt i z
Many.
Every clock for that has
nimi też pogadać. Nie wiem po co. Potem poszliśmy tutaj, coś sprzedają nam jedzonko i spotykaliśmy Keję, trochę z nim
Greetings. May I take your order?
Why so cold?
pogadaliśmy, w sumie nic ważnego.
I've always thought that we enjoy quite the intimate friendship.
Musiałem go skomentować, że Hudson.
Ah, so you do feel something for me. And people say my charm is fake.
Tam w sumie nic ważnego nie gadaliśmy, przyszła Amber, trochę ponarzekała na Keję i potem poszliśmy razem jeść.
One minute I see Kaeya. She's... Hi, Sarah. Oh, now the Storm Terror threat is behind.
I trochę z nią po prostu przyjacielsko pogadaliśmy. Poszliśmy do kościoła, żeby spotkać się z Jean, Barbarą i tam był jeszcze Venti.
Maybe, and I'm not really, but I still want to thank you all on behalf of all of... Fortunately, everything was resolved. The Holy Lyre! Lord Barbatos! Even if I atone for these sins for the rest of my life, it would still not be enough!
<sighs> Oh, give it here.
Oh, how could this Holy Lyre, but how?
Huh? Let Paimon see!
No, no! I don't know how you managed to fix it, but you'll never touch the lyre again!
We really should get going. That trick I used to repair the Holy Lyre. <laughs> I mean, the magic I used isn't going to hold forever, you know.
What?
<laughs>
You tone-deaf bard! Hey, don't go!
At last, Mondstadt's rodent ruler in the flesh. Scurrying through the streets looking for leftovers? Mondstadt calls this a god?
Resident rodent beats invasive vermin.
Don't you dare speak back to me, insolent bard. Absentee Archon of Mondstadt. How impotent you've become.
That smirk you wear looks out of place. Did you steal it from your master's face?
Should have held your tongue. So, this is a gnosis. Wouldn't be caught dead wearing this ugly thing in public.
Beauty is a waste when the beholder has no taste.
Venti!
Well, we have what we came here for. Come, before our dear Favonian friends arrive. Leave nothing for them to find.
No więc Barbara nas budziła, spytaliśmy, czy będzie alright, ona powiedziała, że w sumie powiedziałaby, że jest okej i chyba powiedziała nam, gdzie on jest. No a Venti ogólnie sobie poszedł do tej statuły znowu. Potem odpowiedział nam na kilka pytań, mogliśmy się pytać go więcej, ale niepotrzebne nam jest tutaj teraz to, okej? I już to wiemy, więc urwaliśmy wszystko szybko rozmowę i tak oto nasza przygoda z Mondstadt dobiegła końca. I w kolejnym odcinku pewnie będziemy iść już do Liyue, ale teraz to nie o tym. Ponieważ po pierwsze mamy znowu... O nie, nie możesz przejść przez level. I jeszcze mieliśmy wylosować Ventiego, co jak widzicie od razu po Mondstadt Questie mogliśmy zalosować. No Ventiego, co oczywiście się stało, ale nawet Faruzanie przyszło znali, że dadzą mi Kachinę z jakiegoś powodu, jak nawet ona nie jest na banerze, ale gra uznała, masz Kachinę. Po zadaniu całym Archon Questie w Mondstadt zająłem się robieniem eksploracji w Mondstadt i w Liyue. W Liyue też tam troszkę pochodziłem i później wziąłem się za zadanie Diluca, które jakieś problemu też nie było, bo w większości gadało się idź tu, pogadaj z tym, potem tu i pogadaj z tym, więc walki było dość mało, jedynie musieliśmy właśnie coverować Diluca, że o, on nie jest Dark Knight Heroes, tylko on nawet nie istnieje, czy ogólnie to nie on, tylko ktoś inny, tak?
The Dark Knight hero is Master Diluc?
Ogólnie jedynie tu z tyłu pokonaliśmy kilka stworów, bo Diluc chciał, żebyśmy ich pokonali. Wtedy przyszedł ten rycerz tam gadał, o, myślałam, że słyszałam hałas, ale jednak nic się nie stało. Potem wszystkim musieliśmy iść ponownie do Diluca, chwilę z nim pogadaliśmy i uznaliśmy, ej, pójdziemy do Domaina pokonać parę stworów, żeby chyba w moce się nie patoszyły, więc uznali, ej, chodźmy, wbijemy ich.
No escape my sight. No escape. Over there. Go, go, Baron! No escapes my sight. Over there. Let it rain. Go, go, Baron! No escape. No escapes my sight. Let it rain.
Ale nam problematyczne nie były, jak mieliśmy tego ludka od wody, to po prostu mogliśmy go zamrażać Dioną i tyle.
I am no...
Prędzej były ludki bardziej od lodu, jakieś elektro i zwykłe Hilichurls.
You appear to have missed...
Więc Kano to do mnie aż tak nam problemu nie zrobił.
Let's see how long it takes for you to...
Znowu musieliśmy powerpować tylko nie, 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 jaki Dark
With the Dark Knight. Ah, it's you. We've just held a meeting to decide on an appropriate course of action. No.
Hero w ogóle nie, gdzie, co, jak?
Encouraging
My nic nie wiemy.
Find out the dark...
Jeszcze Kaeya przylazł, który wie, że Diluc jest Dark Hero, ale on ma tak, co?
There, Huffman. Just follow my plan and everything will be fine. Ah, Captain Kaeya.
Diluc? Kto tam wie, czy Master Diluc jest?
Lately, all I need you... Yes, Captain Kaeya.
Może jest, może nie.
But... Who knows? It's just a hunch. I've been known to be wrong on occasion.
Potem poszliśmy znowu do Diluca i Diluc nam dał takie gówienko, żeby potworki przyszły i żebyśmy je zaatakowały, bo będą nam potrzebne to do planu. Gdy wszystko zakończyliśmy, musieliśmy wdrożyć nasz plan, więc poszliśmy znowu do tawerny, trochę pogadaliśmy, musieliśmy wyjść, powiedzieliśmy, o
Oh!
Do you have any more?
nie, zapomnieliśmy money, więc nie możemy zapłacić.
Then I... Well, in that case, let this be...
Poszliśmy i włożyliśmy baita po tą lewej stronie właśnie, żeby przyciągnąć tutaj przeciwników.
Whoa! You used all of it! This is gonna be pretty epic. Yikes! Here comes the slime!
Wróciliśmy szybko do tawerny, żeby nikt nie zauważył. Przyszedł rycerz, który powiedział, o nie, tam slajmy są, chyba musimy iść szybko.
What is it? What happened? Slimes. Ain't you... We do. Keep your voice down.
I teraz on mówi nam, że mamy mieć na oko Diluca.
I presume you know what this is about. Please watch Diluc for me.
A my nie będziemy mieli na oku Diluca, tylko razem z Diluciem wyjdziemy przed wejściem do Mondstadt po to, żeby pokonać prawdziwe potwory, które przyjdą.
Ah, there you are. Dealing with you will be the easy part.
No escapes my sight. Hey, hey, go, go, everybody! Let it rain. Over there. Go, go, everybody! No escapes my sight. Go, go, everybody!
Seems Huffman has made it.
I potem wszystkie wróciliśmy znowu do tawerny i nikt nie zauważył, że nas nie było.
Not all of them.
Oczywiście Kaeya jeszcze musiał się pokazać i takie haha, ja wiem, że jesteś Dark Hero.
Or should I say, not all of us.
Kaeya, where did you come from?
I just picked a good spot to quietly sit and watch the show.
Oglądałem, siedziałem, show, było zabawnie. <laughs> Kocham go, o Boże. Uwielbiam. I po tych wszystkich trudach w końcu na 50 pity ten Venti mi się wylosował. Nie mogę nagrywać głosu na samym początku, jak losowałem. Niestety. Ale tak się mega cieszyłem z tego, że mi wyleciał Venti jeszcze na 50 pitach. Więc o wiele szybciej niż powinien. Jakby to była taka ulga, takie ach, w końcu. W końcu. Ale tak, tym oto miłym akcentem zakończymy ten odcinek. Jeszcze raz przypomnę, że jeżeli wam się podobało, możecie dać łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie pominąć dalszych odcinków. No i co? Do zobaczenia.